Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów ponownie w Żywieckim Parku Krajobrazowym. Dziś znajdujemy się na Wielkiej Raczy, szczycie osiągającym 1236 metrów nad poziomem morza. Jest to jednocześnie jeden z wyższych szczytów na obszarze całego parku krajobrazowego. Masyw Wielkiej Raczy nazywany bywa Workiem Raczańskim. Nazwa może wydać się troszkę dziwna, nawet śmieszna, ale jeżeli prześledzimy mapę, na przykład turystyczną, prześledzimy przebieg grzbietu tutaj głównego, granicznego między Polską a Słowacją, łatwo rozszyfrujemy, skąd ta nazwa się wzięła, skąd to określenie. Worek Raczański jest najbardziej na południe wysuniętym fragmentem całego Beskidu Żywieckiego i również tutaj w paśmie granicznym pomiędzy szczytami Bugaja i Jaworzyny znajduje się najbardziej na południe wysunięty fragment województwa śląskiego. Masyw Wielkiej Raczy określany bywa jako najbardziej odludnym, dzikim fragmentem Beskidu Żywieckiego. Nie jest to stwierdzenie bezpodstawne. Wszyscy, którzy przybywają w tą część Beskidu, mogą nacieszyć się rozległymi kompleksami leśnymi, przestrzenią. Doliny są tutaj dość długie, głęboko wcięte, ale nie brakuje również pięknych punktów widokowych, przede wszystkim na polanach i halach przygrzbietowych oraz oczywiście na samym szczycie Wielkiej Raczy. Wielka Racza znana jest z pięknej panoramy uchodzącej za jedną z ciekawszych, czy nawet może i najpiękniejszych w tej części Karpat Zachodnich. Ułatwia to troszkę dodatkowo platforma widokowa, jaką na szczycie zbudowali Polacy wspólnie ze Słowakami. Ze szczytu podziwiać możemy, no przy nieco lepszej może pogodzie niż dzisiaj, Tatry, Małą Fatrę i całe Beskidy, które tutaj dookoła dominują. Ale masyw Wielkiej Raczy to nie tylko wspaniałe widoki oraz rozległe przestrzenie. Jest tu również bardzo bogaty świat przyrody. Tutejsze lasy, tereny są ostoją dla największych naszych drapieżników, czyli niedźwiedzia, rysia i wilka. Warto wspomnieć o trzech bardzo rzadkich gatunkach roślin, które stwierdzono właśnie tu w masywie Wielkiej Raczy. Dzwonek piłkowany, endemit karpacki, który właśnie w Polsce ma swój północny zasięg występowania.
Jest również tojad morawski, mieszaniec prawdopodobnie pomiędzy tojadem sudeckim a tojadem mocnym, który również jest endemitem karpackim, oraz niepozorna, rosnąca blisko potoków, w takich miejscach źródliskowych i wilgotnych, tocja karpacka. Stanowiska tocji karpackiej są dość nieliczne. Są one głównie notowane w Beskidzie Żywieckim, Beskidzie Śląskim oraz w Bieszczadach. Ciekawostką w rejonie szczytu Wielkiej Raczy są też skarłowaciałe buki. Buczyna karpacka jest składnikiem drzewostanów regla dolnego. I tutaj górną granicą występowania jest wysokość około 1150 metrów nad poziomem morza. Dobre warunki glebowe powodują jednak, że te buki rosną nieco wyżej, ale z kolei warunki klimatyczne, czyli ciężkie zimy, silny wiatr, zalegająca pokrywa śnieżna, powodują, że drzewa te nie są w stanie w pełni się wykształcić. Stąd też ich niewielkie rozmiary, które zimą, szczególnie przysypane śniegiem, nabierają bardzo bajecznych kształtów. Ciekawostką jest również pochodzenie nazwy Wielka Racza, które do końca nie jest wyjaśnione. Jest kilka podań, które nawiązują do nazwy tego szczytu. Jedno z nich mówi, iż kiedyś w dawnych czasach właściciele państwa żywieckiego toczyli spory graniczne z właścicielami ziemskimi z Żyliny. Doszli w końcu do porozumienia, ustalono granice i na cześć tego wydarzenia raczono się na szczycie winem. Inna wersja tego podania mówi, iż aby rozwiązać problem granicy, wytoczono na szczyt beczki z winem. Beczki następnie trzeba było roztrzaskać, wino spływało na jedną lub na drugą stronę szczytu, a linia pomiędzy spływem w jedną i w drugą stronę wyznaczyła granicę między tymi terenami. Nazwa może pochodzić również od słowa rajczula, które w gwarze żywieckiej oznacza zagrodę dla owiec, a jak wiemy, wypas owiec prowadzony był już tutaj w Beskidach od wieków, tak jak i gospodarka pasterska, więc jest to też również bardzo możliwe. I ostatnia wersja dotycząca słowa rycz lub racz, związanego z określeniem rycerza. Tu również są nawiązania, ponieważ wioski znajdujące się u podnóża Wielkiej Raczy to Rycerka Górna i Rycerka Dolna, a obie wioski były kiedyś własnością rycerzy.
Znajdujemy się teraz na hali Mała Racza, jednej z kilku rozległych, pięknych hal, które znajdują się w paśmie granicznym tutaj w Worku Raczańskim. Hala Mała Racza jest halą pasterską. Była już wieki temu wykorzystywana do wypasu owiec. W drugiej połowie XX wieku oczywiście ten wypas tutaj w Beskidach troszkę zaniknął, ale obecnie znów owce pojawiają się w Beskidach, również tutaj na hali Mała Racza. Jest to jednocześnie bardzo piękna widokowo hala. Możemy stąd podziwiać wspaniałe widoki na Beskidy, na góry Słowacji. Bardzo, bardzo rozległe panoramy. Wielka Racza, jak i cały masyw Wielkiej Raczy, dostępny jest wieloma szlakami turystycznymi. Możemy tu dojść ze Zwardonia, z Rycerki Górnej, od strony Przegibka bądź Wielkiej Rycerzowej. Jest to teren dość rozległy, ale wart odwiedzenia nawet w tak pochmurną pogodę jak dziś. Po drodze na szlaku będziemy mijać piękne drzewostany, rozległe hale, na których, jeżeli będziemy mieć szczęście, trafimy na wypas owiec. Będziemy mogli podziwiać wspaniałe widoki. Teren jest dość rozległy, ale sieć schronisk, jaka tutaj występuje, pozwoli zaplanować nam również dwu- lub trzydniowe wycieczki. Będąc tutaj na terenie Parku Krajobrazowego, pamiętać jednak należy, iż jest to obszar chroniony, nie powinniśmy tu hałasować i śmiecić. Jest to niestety czasami spotykane na szlakach. Warto o tym pamiętać, że te góry powinny być nie tylko przez tą chwilę dla nas, ale dla wszystkich, którzy tutaj będą przychodzić, będą podziwiać piękno Beskidu Żywieckiego.